Tak wygladal ostatni wieczór Iwony Wieczorek w Dream się ze znajomymi, pusc mnie, bo będę krzyczeć. Od zaginięcia dziewiętnastoletniej Iwony Wieczorek minie latem tego roku dokładnie trzynaście lat. Wielu śledczych i reporterów próbowało rozwiązać tajemnicę tego, co spotkało dziewczynę, która w środku nocy podjęła decyzję o powrocie do domu piechota. Do tej pory nie znaleziono osoby, której można byłoby postawić oskarżenie, a wszelkie ustalenia na temat dalszych losów Iwony nadal pozostają w sferze spekulacji. Nie zmienia to jednak faktu, że sprawa wciąż elektryzuje opinię publiczną. Tak wydarzenia siedemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku roku opisywali dziennikarze Gazety Wyborczej Roman Daszczyński i Marek Sterlingow. Owej feralnej nocy Iwona umówiła się na wyjście do obleganego sopockiego klubu Dream Clubu, w towarzystwie swojej przyjaciółki Adri oraz trzech starszych kolegów, których poznała zaledwie miesiąc wcześniej. W grupie tej znalazł się Paweł, do dziś uważany za jedna z najważniejszych osób w całym śledztwie. W rozmowie z Gazeta Wyborcza dwudziestodwuletni wówczas mężczyzna przyznał, że Iwona chciała samotnie opuścić imprezę po pokłóceniu się ze znajomymi. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Trzymałem ja za rękę i prosiłem, żeby nie odchodziła. Wybiegłem za nią z dyskoteki. Wokolo pełno ludzi. Zaczęła się szarpać, grozić, że będzie krzyczeć. Nie chciałem robić sceny. Gdybym wiedział, jak to się skończy, nigdy bym jej nie puścił. Iwona nie słucha jednak próśb towarzyszy imprezy. Nie miała pieniędzy na transport. Tak więc decyduje przejść się do domu na piechotę. Czeka ją około godzinna przechadzka. Jak wszyscy wiemy, nigdy nie dotarła do celu. Reporterzy Wyborczej przypominają, że zarówno Paweł, jak i Adria próbowali naklonić Iwonę do powrotu do zabawy. Pisali do niej S M S Y. Adria podjęła próbę zadzwonienia do przyjaciółki. Dziewczyna twierdzi, że Iwona zwyzywała ja przez telefon. Imprezowicze postanowili zakończyć zabawę i rozjechali się do domów. Adria podjęła jeszcze jedna próbę kontaktu. Ostatni raz rozmawiałam z Iwoną już sprzed mojego domu, sto metrów od domu Iwony. Dalej się kłóciliśmy. Powiedziała mi, że ciągle idzie i że jest przy trzecim od mola wejściu na plazę. Jeszcze żebym zostawiła torbę z jej rzeczami i kluczami na balkonie, to sobie odbierze. Ja mieszkam na parterze. Nieraz tak robiliśmy. Dodała, że zaraz rozladuje się jej komórka, mówiła w rozmowie z Wyborcza koleżanka zaginionej.
Przypomnijmy, sprawa Iwony Wieczorek. Krzysztof K. twierdzi, że dziewiętnastolatka została zgwałcona i uduszona, czekali na nią w lasku. O godzinie trzeciej czterdzieści dziewięć urywa się kontakt z Iwona. Bateria jej telefonu najprawdopodobniej się wyładowała. Rano jej znajomi orientuje się, że Iwona nie dotarła do domu. Postanawia szukać koleżanki. Na czele poszukiwań staje Paweł, który, jak sam twierdzi, nie mógł zmrużyć oka po kłótni, do której doszło na imprezie. W końcu w poszukiwania angażuje się służby bezpieczeństwa. A później odszukany przez Pawła Krzysztof Rutkowski. Myślicie, że kiedyś ta sprawa się wyjaśni?